Cześć moi drodzy, mam dla was dość ważny tutorial. Może wam pomoże. Chodzi o to, że jak macie zainstalowany menadżer zadań, ja mam Process Hacker, ale nie w tym rzecz. Jak mamy usługi, Windows jedenaście blokował mi dokonanie modyfikacji, bo to ma związek z rejestrem. Powiem, o co chodzi, aby wam pomóc. O nie, muszę ustawić według nazwy. Chodzi o Microsoft Defender. Mogłem już to wyłączyć, ale w Windowsie jedenaście miał taki dziwny problem. Już pokazuję. Jak, jak prawym przyciskiem myszki klikniecie i dacie i klikniecie na opcję Open Key, no to tutaj jak dałem opcję Start i chciałem klucz cztery wpisać, aby było wyłączone przy starcie systemu, disabled, całkowicie wyłączone, to rejestr blokował mi dokonanie, dokonywanie zmiany tutaj odnośnie antywirusa. A ja znalazłem tutorial, jak odblokować rejestr, aby można było, aby działał tak, że zarządzacie nim na sto procent, że będziecie mogli dokonać modyfikacji, bo klucz, wartość klucza cztery to jest wyłączone z uruchamianiem systemu. Nie zapomnijcie wyłączyć tamper opcji w Windowsie jedenaście i dziesięć, zanim będziecie dokonywali zmian odnośnie antywirusa. Chodzi teraz głównie mi o rejestr, ale chodzi też mi o coś takiego, że to może wam blokować dokona-, dokonywanie zmian oprócz opcji tamper, jak piszecie tutaj, albo lepiej już tutaj, bo nie wiem, czy mnie rozumiecie. Tamper. Już wpisuję, bo to trzeba wyłączyć, zanim będziecie dokonywali z-, dalszych zmian. Zaraz przejdę do rejestru. To trzeba wyłączyć, zanim dalej będziecie wyłączali i dopiero wtedy możecie zrobić to, o czym wam mówiłem. Musicie przejąć pełną kontrolę nad rejestrem systemowym, bo w Windowsie dziesięć nie wyłączycie tutaj całkiem, e, Defendera, bo wam pojawi się odmowa do modyfikacji klucza. To teraz pokażę wam, jak, e, zarządzać rejestrem tak, abyście byli wy administratorem w pełni zarządzali na sto procent.
Musicie, to wy będziecie zarządzali. Happy Local Machine, System Maps. W opcji Maps klikamy na Permission. Tutaj trzeba sprawdzić, czy macie waszego użytkownika. A jak nie, to klikacie na Advanced. Normalnie jest Trusted Installer albo Maps. To tutaj możecie też zrobić coś takiego na Advanced. Możecie też dać waszego administratora, chociaż on w ogóle nie jest aktywny. Ważne jest to, żebyście też to dali. Kurde, niepotrzebnie teraz to robiłem, bo przecież nie jest administrator aktywny. Tutaj teraz trzeba dać administratora. To konto nie jest jeszcze aktywne. Ja u siebie już to zrobiłem. Pamiętajcie, że musicie zrobić tak, jak wam pokazywałem i te i zaznaczyć to full control, read i special permission. To nie, to akurat nie, ale wystarczy, że macie to i to zaznaczone. Wtedy będziecie mogli wyłączyć na sto procent w Windowsie jedenaście Windows Defendera i jak wam przeszkadza Windows Firewall Defender, bo on dawał mi non-stop komunikaty i możecie to wyłączyć, chyba że macie inny antywirus, to możecie to wyłączyć. Wcześniej się nie dało w Windowsie jedenaście, akurat mam Windowsa dziesięć, tylko wam okazuję, bo znalazłem angielski tutorial, który to dobrze wyjaśniał. To życzę wam miłego dnia.